Moto Archiwum Wojtka Majewskiego, witam. Dziękuję za korespondencję. Często piszecie Państwo o różnych sprawach. Między innymi ostatnio padło zapytanie, czy wiem coś na temat rajdu Legend, czy będzie w Polsce. Wiem, że będzie, prawdopodobnie w ostatni weekend sierpnia, tradycyjnie na Dolnym Śląsku. Będę Państwa informował o szczegółach. Natomiast wiem także, że jest rajd Legend taki europejski rozgrywany w San Marino i dlatego zaczniemy program od wspomnień tej imprezy. Jest rok 2019. Raz do roku w San Marino odbywa się wielka impreza dla miłośników sportu samochodowego, Rally Legend. Tu można zobaczyć wielkich kierowców sprzed lat. Tu można zobaczyć B-grupowe samochody ryczące, mające ogromną moc i wspaniale jeżdżące na krętych trasach. A więc wyobraźcie sobie Państwo, startuje Thierry Neuville, Craig Breen, Andreas Mikkelsen i wielu znakomitych kierowców, a obok nich dawni mistrzowie. Wymieniać by można długo, bo to nazwiska, które kiedyś zapisywały się złotymi zgłoskami w historii sportu rajdowego. A więc ta konfrontacja, to spotkanie, myślę, że dla wszystkich miłośników sportu rajdowego będzie interesujące. Rally Legend w San Marino. Zapraszam.
My friend, but the last time I saw you was in
Festa, sono poco di.
Va bene ragazzi, io vi dico tenete duro.
People comes here from, have done so many kilometers today. I met a girl before, she came from Poland.
L'avevamo già visto l'anno scorso. L'avevamo già visto l'anno scorso, grande protagonista delle bellissime strade, c'è della bellissima gente. Con la sua Audi.
Wspaniale, takich chwil się właśnie jeździ na tych rajdach.
Con la sua splendida Kia Rio.
Czy to jest rajd, o którym się marzy? Czy to jest ostatni rajd z historii tych, które się będzie wspominało?
Allora questa vettura se l'è costruita passo dopo passo Gigi Galli, Alfredo Di Livigno, nelle lunghe notti.
To jest taki, o którym się marzy i to jest ten, który się zawsze będzie wspominało. Wynik nie jest tutaj tak bardzo ważny. Ważne jest uczestnictwo w tej wspaniałej paradzie, tych wspaniałych zawodników wśród tych kierowców i w takiej atmosferze.
Met a girl before, she came from Poland.
Ta atmosfera była rzeczywiście czymś wyjątkowym.
6 hours on car to came here. Che stiamo per cominciare, per cui la prima grande sfida.
Zresztą, jeżeli ktoś pierwszy raz przyjechał na Rally Legend, przekonał się, że jest to naprawdę impreza wyjątkowa. Kibice podzielili się na grupy w zależności od narodowości, a więc byli Węgrzy, Polacy, Włosi, Hiszpanie, Francuzi, Niemcy, Austriacy, no i w zależności od tego, kto jechał, kto się popisywał, oni dodawali animuszu, kibicowali swoim, bo to, co działo się na tym rondzie, to oczywiście były przede wszystkim popisy dla kibiców, ale już wtedy można było się przekonać o perfekcji, o znakomitym panowaniu nad samochodami. Początkowo obawiałem się, że samochody przejeżdżają dosłownie metr czy półtora metra od kibiców, Ale rzeczywiście zawodnicy pokazali wielki kunszt. Atmosfera wyjątkowa, prawdziwe święto, a to była dopiero przygrywka do tego, co miało nas czekać przez najbliższe 2 dni. Podczas tych nocnych popisów widzieliśmy tylko jedną polską załogę, a więc Grzegorza Olchawskiego, pilotowanego przez Łukasza Wrońskiego. Oni swoim przepięknym Audi S1, Audi Quattro przekonali kibiców, że te 3 lata, które spędzili na przygotowaniu samochodu do tego rajdu, na pewno nie były to lata stracone. Fantastyczny samochód, świetna jazda i atmosfera jedyna w swoim rodzaju. Jestem przekonany, że nikt dokładnie nie policzył, ilu kibiców przyjechało do San Marino na ten wyjątkowy rajd, ale były to tysiące. I proszę zwrócić uwagę na fakt tej wyjątkowości, tej atmosfery, która towarzyszyła rajdowi. Niektórzy trochę narzekali, że 2 lata wcześniej, kiedy Rally Legend poświęcone było wielkiemu mistrzowi nieżyjącemu Colinowi McRae, tych mistrzów świata pojawiło się więcej. Wtedy praktycznie było 14 z 15 żyjących rajdowych mistrzów świata. A my z dumą patrzyliśmy, że w tym roku, co prawda Grzegorz Olchawski tytułu mistrza świata jeszcze nie ma, ale jego samochód to prawdziwa legenda. Przypomnijmy, to Audi Quattro debiutowało 3 marca 1980 roku. Ja pamiętam ten genewski salon. Wtedy jednym z projektantów był słynny późniejszy szef Volkswagena Ferdynand Piëch. No i później pojawiały się kolejne mutacje tego samochodu. Wreszcie słynne S1 Audi Quattro, którym wygrywali wielcy kierowcy, którym jeździł Hannu Mikkola i właśnie tym samochodem zdobył tytuł mistrza świata.
42 prawy, 50, 2 lewy szeroko szybki,
Pokazał Grzegorz Olchawski, że panuje nad tym samochodem doskonale. Zresztą pilotowany przez jednego z najlepszych polskich pilotów, Łukasza Wrońskiego, czuł się na pewno w tym samochodzie bardzo pewnie.
do 4 lewy, 4 lewy, krótka, 2 prawy przez szczyt, trzymaj, 50,
Przypomnijmy, auto wyposażone jest w stały napęd na 4 koła z blokowanym centralnym i tylnym mechanizmem różnicowym.
5 prawy, do 2 lewy,
Kiedy czyta się, że te samochody miały powiedzmy moc 220 koni mechanicznych, czy przyspieszały w 6,3 do setki, w dzisiejszych czasach wydaje się to żaden wynik, bo wiele samochodów osobowych wykorzystywanych przez nas na co dzień miało lepsze i ma lepsze osiągi, ale przecież to przede wszystkim wprowadzony napęd na 4 koła.
2 lewy, 40, 2 prawy zostań, do 3 lewy, stop, 3 lewy, stop przez szczyt, prawy murkiem, 5 lewy, do 5 prawy, do 5 lewy przez szczyt długi, do 4 prawy przez szczyt,
Zresztą idea tego napędu zrodziła się podczas zimowych testów Audi 200.
200, 5 prawy, 50,
Okazało się wówczas, że powolna terenówka radzi sobie lepiej w zimowych warunkach niż sportowa limuzyna ze 170-konnym silnikiem. Wtedy grupa inżynierów postanowiła zaadaptować napęd na 4 koła do samochodu osobowego. Powstał wówczas pierwszy prototyp opierający się na Audi 80 B1.
Właśnie prototyp wyposażony w układ napędu na 4 koła. Można powiedzieć, że to był początek tego słynnego Quattro. Zresztą ciekawostka, pierwszym kierowcą testowym był Hannu Mikkola, który po krótkim teście skomentował możliwości samochodu w ten sposób. Właśnie doświadczyłem powiewu przyszłości. Ten samochód zrewolucjonizuje rajdy na zawsze. I tak się stało. Takie właśnie auto, którym jedzie w tej chwili Grzegorz Olchawski z Łukaszem Wrońskim, to był samochód, który zrewolucjonizował rajdy. Wprowadzając napęd Quattro, Audi zaczęło rządzić w światowych rajdach i tak było przez wiele lat. Cieszę się, że udało się odbudować ten samochód. Rzeczywiście Grzegorz Olchawski opowiadał o trzyletniej pracy, o ogromnych kosztach, bo ten samochód musiał być odbudowywany pod okiem specjalnych komisarzy. Każda część praktycznie musi być oryginalna. Jest to niemal dokładnie taki sam samochód, jaki pojawiał się na rajdach w latach 80., 90. i takim właśnie autem wygrywał rajd słynny Hannu Mikkola. Ale my wracamy do Rally Legend i pewnie kiedyś Otta Tanaka zobaczymy, tak jak tu mieliśmy okazję zobaczyć m.in. Neuville'a, Mikkelsena, bo przecież to jest rajd, gdzie łączą się ci, którzy dalej walczą o tytuły, a więc współcześni kierowcy ze starymi mistrzami. To jest właśnie idea tego rajdu, która przyciąga niewiarygodne ilości kibiców, no bo takich popisów, takiej jazdy jak podczas tego rajdu na żadnej innej imprezie praktycznie zobaczyć nie można, bo przecież są legendarne Lancie, pojawił się słynny włoski kierowca Gigi Galli, a więc dwukrotny mistrz świata Miki Biasion również był podczas tego rajdu jednym z rywalizujących, ale przypominam, tu podczas imprezy Rally Legend wyniki nie są najważniejsze. Co prawda, gdy jedziemy teraz z Jankiem Chmielewskim, pilotowanym przez Michała Majewskiego, można by sądzić, że oni jadą na czas, bo rzeczywiście ci zawodnicy, tym razem przypominam, Janek startował Citroenem C2 S1600, a więc ci zawodnicy jadą na czas, mając świadomość, że przecież ścigają się zawsze po to, żeby jechać jak najszybciej, ale tak naprawdę chcą się pokazać kibicom. Co prawda w tej grupie samochodów współczesnych odcinki są normalnie mierzone, tak jak w każdym współczesnym rajdzie, ale ja jestem przekonany, że mimo że Janek miał problemy ze skrzynią biegów, że nie dojechał do mety, to jednak pokazał, że ciągle w ośce jest jednym z najlepszych kierowców w Polsce, a kto wie, czy nie w Europie. Myślę, że wypada przypomnieć, że Janek Chmielewski zaczynał w cyklotrialu, był mistrzem Polski, był czwarty na Mistrzostwach Świata w Japonii. Pamiętam tego młodego chłopca, który w tej dyscyplinie sportu był prawdziwym asem. Później przesiadł się do samochodu, zaczynał cały czas jeżdżąc tak zwanymi ośkami, no i później zdobywał tytuł za tytułem i jeśli chodzi o jazdę i Peugeotem, i Citroenem, to śmiało można powiedzieć, że nie miał w kraju konkurencji.
Później zdecydował się przesiąść do samochodu BMW z napędem na tylną oś. Wtedy już te sukcesy nie przychodziły z taką łatwością, ale jednak jest to kierowca bardzo doświadczony. Ale przecież Janek Chmielewski ma w tej chwili bodaj dopiero 35 lat, a więc mam nadzieję, że jeszcze niejednokrotnie pokaże, że potrafi jechać bardzo szybko, a podczas Rally Legend zbierał dużo oklasków, no bo przecież naprawdę potrafi znakomicie jeździć samochodem. Spróbujmy podsumować to, co działo się w San Marino.
Działo się wiele, wspaniały rajd, wspaniała zabawa, impreza. Pierwszy raz tak wielu kibiców z Polski, fantastycznych. Tysiące kibiców w dzień i w nocy na odcinkach. Nam udało się pokazać piękny samochód zbudowany dopiero co, dopiero pierwszy jego rajd tak naprawdę. Cierpi jeszcze na pewne choroby wieku dziecięcego, ale i tak pokazaliśmy, że możemy zbudować samochód, który jest najpiękniejszy z tych wszystkich samochodów tutaj, które możemy oglądać. Wszyscy się pytają, czy to jest oryginał. On dla nas jest oryginalny, bo jest jedyny. To ciężkie 3 lata pracy załogi PRP, mechaników. Udało się rajd dojechać do końca na ostatniej pętli. Niestety pękła zwrotnica i nie przejechaliśmy dwóch ostatnich odcinków, ale to nie tu jest najważniejsze, bo jedziemy tu po to, żeby uczestniczyć w tym wielkim święcie motoryzacji historycznej, ale i nie tylko historycznej, bo są tu młodzi czołowi zawodnicy świata. Być i uczestniczyć w tym wielkim święcie. Wiedzieliśmy, że będzie kilka grup kibiców z Polski, ale skrzykiwaliście na Facebooku, ale nie wiedzieliśmy, że będzie ich aż tylu. To dla nich jeździmy w dużej mierze i to było cudowne. Jeszcze raz im dziękujemy bardzo.
No i na koniec, czy wyobrażasz sobie, że kolejny Rally Legend może być bez ciebie?
Nie, nie wyobrażam sobie i mam nadzieję, że będziemy wtedy reprezentowani większym teamem narodowym, bo takie mamy plany, żeby wszyscy kierowcy z Polski, którzy startowali, stali w jednym miejscu, w jednym miejscu mieli serwis i żeby to była większa grupa, bo już dzisiaj jako kibice jesteśmy bardzo widziani, ale będziemy może jeszcze bardziej widziani jako ci startujący.
Rajd Legend to wspaniała impreza. Przy okazji sprawdźcie Państwo, czy jest szansa, czy jest możliwość tam się zgłosić i pojechać do San Marino. Polecam wszystkim, bo na pewno warto. A teraz trochę o historii motoryzacji. Postaram się w najbliższych odcinkach przypomnieć Państwu tę bardzo dawną historię. Zaczynamy od Peugeota.
1810 rok, gdy bracia Jean-Pierre i Jean-Frédéric Peugeotowie założyli odlewnię i zakład produkujący piły taśmowe. Później był krótki romans z rowerami, to rok 1885. Wreszcie w 1896 firma została podzielona. No i właściwie wtedy zaczęto myśleć zupełnie poważnie o samochodach, choć wcześniej o motocyklach. W 1899 roku ruszyła produkcja jednośladów ze szwajcarskim silnikiem o mocy 1,5 konia mechanicznego. Ale tak naprawdę samochody zaczęto produkować w 1911, no i wyrzucane były te samochody z tej paszczy lwa, bo przypominam, lew to symbol Peugeota. Ja myślę, że te najważniejsze auta to po roku 1925 było kilka modeli, między innymi słynny model BB. To pojemność 667 cm, moc niespełna 10 koni. Zupełnie inna technika niż współczesna, ale widzicie Państwo taśmę, już te auta były robione jak za czasów Forda T. Zjeżdżały, jednym się podobały bardziej, drugim mniej. Zaczynały mieć zero w środku, a więc był model 201, był model 301, 601, tak jak teraz szykuje się 608, która ma być flagowym pojazdem dla Peugeot. To tyle moich wspomnień w moim motoarchiwum. Mam nadzieję, że kolejne spotkania będą też interesujące, tak jak to, bo dla mnie Rally Legend to wielka, wspaniała, wyjątkowa impreza, zarówno ta w Polsce, jak i ta w San Marino. Tyle dziś. Dziękuję.